Witam serdecznie, pani Gabriela.
Tak, dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ja jestem zainteresowany korepetycjami języka angielskiego.
Mhm, rozumiem.
Mhm.
A jaki poziom ma pan?
To znaczy, bo ja bym chciał z siostrą chodzić we dwoje.
Aha, rozumiem.
No.
I...
Ja trzecia liceum, a siostra ma 6 lat, bo my będziemy wyjeżdżać, wie pani, do Anglii. No i chcemy się nauczyć angielskiego.
Mhm,
Siostra tam troszkę chociaż podstaw, ja bym chciał chociaż troszkę tam umieć mówić, nie?
mhm, rozumiem, jasne.
Mhm.
Aha. Okej, dobra, a w jakich godzinach wam pasuje?
Nie wiem, 16, 17. Tak od razu po szkole, żeby już później wrócić do domu i mieć z głowy wszystko, nie?
Mhm, mhm. Dobra, to ja mam wolne albo wtorki, tylko do 15, albo po godzinie 18, albo czwartki.
Mhm.
<clears throat> Czwartki do 16:45 jestem wolna.
Mhm.
Więc na przykład nie wiem, o której kończysz.
Mhm. No nie wiem, ja kończę, no ja kończę w czwartek, poczekaj. Znaczy ja to tam, no wiesz, ja do szkoły i tak nie chodzę, także luz. Tam chodzę raz na jakiś czas sobie po prostu. Bo ja, nie, ja tak od wały do szkółki sobie uczęszczam, bo i tak wyjeżdżam i tak.
A to matury nie piszesz? Mhm, mhm.
No, tylko żeby zdać i pakuję walizę.
Aha, no dobra, no tylko najpierw właśnie trzeba zdać.
No. Nie, zdać to ja już dogadany z nauczycielami, wiesz? Jak do matury nie podchodzę, to ja zdam.
Aha, rozumiem.
No, to już luz.
Mhm, mhm.
No.
No to nie wiem, to na przykład na siostry podział godzin, jakbyś popatrzył. I...
Siostra to tam z przedszkola też się zabierze, kiedy trzeba, to tam wiesz. Nie ma problemu.
Aha, dobra, a gdzie mieszkacie?
My mieszkamy 23 km od Krakowa, ale to nie ma problemu dojechać. Karlin.
Aha, no ale i wy będziecie dojeżdżać?
No tak, bo i tak w Krakowie ja mam szkołę, ona przedszkole, to wiesz.
Mhm. No bo no ja jestem na Bronowicach, no to jest...
No to gitara, no to gitara. Tylko powiedz mi, ty w domu normalnie przyjmujesz, czy jak? Biblioteka jakaś publiczna, czy co?
No ja w mieszkaniu, no mam mieszkanie, wynajmuję.
Mhm.
Także no nie wiem, możemy w bibliotece gdzieś, jak będzie wam lepiej,
Nie, w domu, w domu, w domu, normalnie.
aha, no to dobra, okej. No ale to kiedy by wam pasowało?
No. Kiedy by nam pasowało? No czwartek, 15. Na bajerę przyjść. Po angielsku.
<laughs> Czwartek 15, dobra, no to czwartek 15 możemy się umówić.
Dobra.
Ale że to już jutro przyjedziecie?
No, dobra. No, a co, chcesz już mnie jutro zobaczyć?
<laughs> No, siostrę, bardziej siostrę.
Bardziej siostrę. To może ja dam ją do telefonu, co?
Lubię dzieci. No, jak chcesz.
Trzymaj telefon.
<clears throat> Halo.
Halo?
Cześć.
Cześć. Z kim ja rozmawiam?
Z Gabi.
Ja też jestem Gabi, Gabrysia.
Też masz na imię Gabrysia?
Ale pani, ty też jesteś Gabrycha?
No.
Ole jaja.
No.
A ile masz lat?
20.
A ja mam 6.
No popatrz się, no to trochę jestem starsza.
A mój brat ma też 20.
Tak?
Tak, bo my szukaliśmy dla angielskiego się nauczyć, pani.
Mhm, no to super, no to ja wam pomogę.
I on zobaczył ogłoszenie i powiedział, że ładna pani i on chce tam iść.
Mhm. Aha, no to bardzo mi miło, to fajnie.
Tak.
I ty też chcesz przyjść?
Tak, bo ja chcę panią przytulić.
Aha, no to fajnie, no to super.
A ja umiem trochę angielski już, bo mama mnie troszkę uczyła, jak była w Polsce, bo mama mieszka teraz w Anglii, bo znalazła sobie fagasa stamtąd.
Tak? Mhm. <laughs> Aha, rozumiem.
Tak,
I do niej jedziesz.
tak, bo tata ma nas w dupie.
Aha, no to pięknie.
Tak, i my z bratem moim jedziemy do Anglii.
No to super, to się musisz nauczyć angielskiego ładnie.
A może ty z nami pojedziesz, ciociu?
No może, zobaczymy.
Ale jaja by były.
<laughs> Dobra, to daj mi brata jeszcze.
Bo mój brat mówi, że ty bardzo ładna dziewczyna jesteś i że on chce cię podrywać.
Mhm, no to zobaczymy, co z tego będzie.
A ile jaja. Dobra, trzymaj telefon i ta pani powiedziała, że ona cię bardzo lubi i że nie może się doczekać, aż do niej pojedziemy.
No.
Tak.
<laughs>
Trzymaj, trzymaj. Gadaj z nią szybko.
Halo?
Wcale tak nie powiedziałam, ale dobra.
Co? Jeszcze raz.
Wcale tak nie powiedziałam, ale okej.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> No, to się dowiedziałam. Dobra, no to kiedy wam pasuje?
No nie wiem.
Czwartek?
No jak nie możesz się doczekać, to jutro już niech będzie.
Albo może za tydzień, to ja sobie przygotuję wszystkie te rzeczy i ruszymy już tak porządnie.
Mi się wydaje, że spontan najlepszy, wiesz?
Tak? Mhm.
No.
No to nie wiem.
Bo...
Dobra, to ja ci najwyżej napiszę za chwilę, dobra?
A co mi napiszesz?
Co i jak. No, czy mi pasuje, czy nie?
Ty mnie podrywasz. Czy ty mnie podrywasz?
Nie. <laughs> Nie.
Tak mi się wydaje.
Nie, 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 nie.
Ty mnie podrywasz, ja słyszę.
No poważnie mówię, że nie.
<laughs> Ale to dobrze, jak tak, to dobrze. Słuchaj, ja ci podam mojego fejsa i się dogadamy, co?
No dobra, okej, to podaj mi imię i nazwisko.
Dobra, wpisujesz już?
No.
Wpisz Adrian,
Mhm.
spacja,
No.
Salamon.
Salamon.
Taki w czarnej koszuli przystojniak, widzisz?
Okej, dobra. A nie, to bo ja na telefonie muszę zobaczyć, ale sobie napiszę czarna koszula.
Aha, no normalnie, czarna koszuleczka, bajera. Myślę, że ci się spodobam, wiesz, Gabrysia?
Dobra, to zobaczymy.
No,
Muszę zobaczyć na własne oczy.
to zobacz, tam wiesz, spójrz okiem fachowca, czy nadaje się do angielskiego. Znaczy na lekcję angielskiego.
No to jak się będziesz uczył, to się nadajesz, bo ja nie jestem taka.
<laughs> Znaczy uczyć się nie będę, ale mam nadzieję, że ty mnie nauczysz.
Mhm.
Chyba że razem się pouczymy.
Aha. <laughs> Ja już umiem angielski, więc <laughs> ja już się uczyć, ja się muszę tylko douczać.
No, aha. No to będziemy się razem douczać, co?
No. No, nie wiem. Dobra, muszę cię zobaczyć.
No zobacz, zobacz. Myślę, że nie pożałujesz.
Dobra, okej. No to odezwę się na...
No. A faceta masz? Bo ja przyjdę, jak w zęby dostanę tam na tym mieszkaniu, to będzie komedia.
Nie, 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 spokojnie.
Nie masz faceta?
<laughs> Znaczy, no, nie, nie na mieszkaniu.
Czyli nie masz faceta? No to już masz, kurczę.
No nie. No popatrz się. Dobra, okej, to no to ja napiszę do ciebie na fejsie, dobra?
Piszesz do mnie na fejsie?
Napiszę, no, jak cię zaproszę.
Dobra. To bajera będzie się kręcić, mam nadzieję.
Okej. No, zobaczymy.
Dobra. To do potem.
Dobra, no to do usłyszenia.
O której napiszesz?
No już, za chwilę cię zobaczę.
O kurczę, ale mam stresa, ty, bo ja już tutaj się trzęsę cały.
<laughs> Pa.
<laughs> No, bo ty to tak patrzę na to zdjęcie, to ty dobra dupa jesteś.
<laughs> No siostra mi powiedziała wszystko.
Co? Co powiedziała?
Siostra mi powiedziała.
Bo ja buły robiłem.
No to... Co?
Co powiedziała, bo ja buły robiłem, ja nie słyszałem.
No, wszystko powiedziała, co ty mówiłeś. Jak zobaczyłeś zdjęcie.
A co ja mówiłem?
No to się siostry zapytaj, nie mnie.
Aha, czyli co? No dobra, no to jak ona mówi prawdę, <laughs> no to dobrze. Czyli ja tobie też tam, też się nie możesz doczekać, spoko.
<laughs> Dobra, to wchodzę na Facebooka.
Dobra, a ja niedługo wchodzę na język angielski.
Dobrze, ekstra.
Dobra.
No to do usłyszenia.
To do potem.
Pa.
No, papa. Buźka. <laughs> Ale dymy. Zobaczymy, czy napisze do mnie, co? O, na serio ładna jest. No. Pokażę wam ją. Szkoda, że Kraków tak daleko, bo ja bym poszedł na taki angielski do niej. Ale Meduza, długo mnie nie było, bo miałem karę za jedynki, bo nie robiłem. Dobra, spoko, mordo, ale żółwiczek, dobrze, że wpadłeś, więc pozdrawiam ciebie serdecznie, mordeczko. Meduza, do jakiej